Maciej Dobrowolski, dzień dobry, a ze mną gość Radia Parada, Kamila Majchrzycka, dyrektorka Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana w Łodzi. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Upewniłem się na początku naszej rozmowy, bo tutaj zdradzę tajemnice studyjne, że zanim tutaj usiądziemy przed państwem i teraz rozmawiamy, to my się rozgadujemy z naszymi gośćmi, także z panią dyrektor. Rozgadałem panią dyrektor i muszę przyznać, że na takie samo rozgadanie liczę teraz, bo będziemy mówić o rzeczach dobrych. Jeżeli mielibyśmy jednym słowem określić to, co robi Centrum Dialogu w Łodzi, to to są dobre rzeczy.
To są dobre rzeczy, które łączą ludzi, stwarzają przestrzeń do spotkania, do dialogu, czyli do dobrej rozmowy. I myślę, że tak, że to jest też instytucja, która pracuje na wartościach, wartościach szacunku, tolerancji, otwartości i szerzenie takich wartości jest dobre.
No dobrze, ale ono jest potwornie niemodne w tych latach w Polsce. Tolerancja, szacunek, a fu!
Mhm. Nie ukrywam, że trafiliśmy na bardzo e, trudne czasy. E, Centrum Dialogu od początku miało taką misję, żeby mówić e, o tym, żeby nigdy więcej nie, po, nie powtórzyły się e, tragedie wojny. E, Żyjemy teraz w takich czasach, w których e, wojna dzieje się bardzo blisko nas. Odczuwamy jej skutki, czujemy niebezpieczeństwo i jest to faktycznie bardzo trudne dla nas też tak etycznie, moralnie, jak teraz o tym mówić, że nigdy więcej, skoro to nigdy więcej się dzieje. Ale jako instytucja kultury, jako ludzie, którzy czujemy misję, no czujemy, że to jest właśnie moment, w którym jeszcze intensywniej powinniśmy pracować i jeszcze intensywniej mówić o tych wartościach.
Ale idąc nadal tym, za tym ciosem, czyli opowiedzeniu o tym, że to, co robicie, jest bardzo niemodne, to chciałem też panią sprowokować, że i usłyszeć taką, mam nadzieję, że nadal to usłyszę, że mimo wszystko, mimo tych polityków, którzy pchają nas w bardzo złym kierunku, którzy uczą rzeczy, które jeszcze kilka lat temu były niedopuszczalne, a teraz stają się normą, to jednak ten szacunek, ta tolerancja, umiejętność pogadania, akceptacji czegoś, co jest trochę inne od nas, może jednak jeszcze nie do końca umarło.
Na pewno nie umarło. Co, codziennie mamy dowody na to, że jest mnóstwo ludzi, którzy chce, chcą ze sobą rozmawiać, którzy chcą być ze sobą w trosce, opiece, a nie przemocy. Jest naprawdę bardzo trudno, bo zewnętrzny świat napiera, ale robimy działania antydyskryminacyjne, robimy działania związane z przeciwdziałaniem mowie nienawiści, czyli tym, co nas zalewa również ze strony politycznej.
No, może jest to utopia w pewnym sensie i, i może właśnie w sztuce, w kulturze próbujemy się ukryć przed tym strasznym światem, ale, ale to działa. My to widzimy na co dzień, że jeżeli spotkamy się w różnicy w bezpiecznej przestrzeni, bez uprzedzeń, to jesteśmy jako ludzie siebie ciekawi, jesteśmy nastawieni na, na to, żeby się poznać i naprawdę to jest też nasza natura.
A gdzie ta pani bezpieczna przestrzeń, mam na myśli Centrum Dialogu, mieści się w Łodzi?
W Łodzi znajdujemy się w przepięknym miejscu Parku Ocalałych i to też jest bardzo symboliczna przestrzeń.
To tam, gdzie kiedyś były komisy, pola, różnego rodzaju pozostałości po starych bałutach.
Tak, tak. dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat temu właśnie na tych terenach, które przylegają do terenów byłego łódzkiego getta, powstał Park Ocalałych. Była to inicjatywa Haliny Elczewskiej, która była jedną z ocalałych z łódzkiego getta. I chciała ona założyć park, w którym pokazane jest, że właśnie bardzo wiele osób, które ocalało z łódzkiego getta, stworzyło nową jakość życia, przemieniło tę swoją traumatyczną historię na działalność na rzecz ludzi, taką aktywistyczną. Często te osoby zostały lekarzami, na przykład działaczami społecznymi i odbudowywały ten świat i pokazywały, że mimo tego okrucieństwa i tej złej natury człowieka, którą też w sobie mamy, jest też pełno dobra, tak jak pan powiedział, nadziei i troski. I ten, w tym parku rosną właśnie drzewa, które zostały zasadzone na pamiątkę osób ocalałych z łódzkiego getta i często odwiedza nas drugie, trzecie pokolenie, oczywiście też osoby ocalałe, które teraz już są w bardzo podeszłym wieku, które tę, to przesłanie dla świata niosą.
Tam jest wszystko razem w jednym miejscu, można powiedzieć, bo tam jest pomnik, który, pomnik, który ma symbolizować, właśnie jak powiedzieć o tym pomniku Polaków, którzy ratowali Żydów. Ma symbolizować tą taką dobrą stronę Polaka. Dużo mówimy o złej stronie, prawdziwej złej stronie, niezależnie od tego, czy komuś się to politycznie podoba, czy nie. Ale też czasem ta zła strona jest przykryta tą, tą dobrą stroną, która była. Ale tam obok jest jeszcze i ławeczka Jana Karskiego.
Mhm.
Kto Jan Karski był, kto nie wie, niech poczyta. Grzech popełnia śmiertelny, jak nie wie. To wszystko w jednym miejscu. No i jest pani, jest centrum.
Mhm. Tak, ta przestrzeń jest wypełniona wieloma, wieloma znaczeniami, bo patronem centrum jest Marek Edelman, też osoba pochodzenia żydowskiego, ale działacz społeczny, który mocno był związany z Polską, ale też z Łodzią, był kardiologiem i jego żona Alina Margolis-Edelman, która była z kolei pediatrą świata, jeździła po całym świecie i ratowała dzieci, kobiety.
z różnych konfliktów militarnych i humanitarnych. Więc te wartości, o których mówiłam, opierają się właśnie o konkretne historie ludzi, którzy są z tym miejscem związani, którzy swoim życiem świadczyli to, że działanie na rzecz poprawiania świata wokół nas ma sens. I mówimy oczywiście o historii łódzkiego getta, z którego wywodzi się cała inicjatywa Parku Ocalałych i Centrum Dialogu, ale dla nas bardzo ważny jest ten akcent na przyszłość, na teraźniejszość i ocalanie właśnie w bardzo różnych aspektach. No ten pomnik, o którym pan wspomina, no to pomnik sprawiedliwych wśród narodów. Oni też ocalali Żydów z drugiej wojny światowej. Jan Karski był pierwszym emisariuszem, który opowiedział o Holokauście aliantom,
Bo dał się złapać, dał się posadzić w Auschwitz.
żeby doświadczyć tego i
Uciekł i opowiadał ludziom i to wcale nie było takie łatwe, bo nawet prezydent Stanów Zjednoczonych mu nie wierzył.
nie było takie łatwe. Dokładnie i myślę, że w dzisiejszych czasach często też mamy takie reakcje, że gdy dowiadujemy się o jakichś strasznych zbrodniach i kryzysach humanitarnych, nie możemy uwierzyć w to, że ludzka natura może iść w tym kierunku. Więc mimo, że ta komunikacja jest dużo szybsza w dzisiejszych czasach, mamy media społecznościowe, to wciąż nie wiemy tak naprawdę, co się dzieje i nie to, co chcemy wiedzieć, to co, no właśnie tutaj ten problem fake newsów, które, które już totalnie nam pomieszały i, i to zło gdzieś mimo wszystko się dzieje.
Znaczy wiemy to, co chcemy wiedzieć.
Więc tę historię przytaczamy, ale nie po to, żeby jakoś ją podkreślać, ale po to, żeby była takim przestrogą, tłem do tego, że jednak, tak jak mówię, czynienie dobra ma sens.
Linerem Radia Parada jest, to się tak mówi w języku marketingowym, takim hasłem, takim czymś, co opowiada króciutko. O, o misji na przykład, linerem Radia Parada od niedawna jest hasło w superrytmach. A jakim linerem jest, jaki jest liner prowadzonego przez panią Centrum Dialogu?
Takim naszym hasłem jest pamiętać, rozumieć, działać. I związane jest to z właśnie bardzo też takim symbolicznym znaczeniem nawet samego budynku i otoczenia Centrum Dialogu. Czyli mamy pamięć, czyli budynek jest z kamienia, z takiego surowego kamienia, który, który symbolizuje tę historię, która nie zawsze była łatwa, ale która się też tak mocno jak kamień odkłada w naszej tożsamości. Rozumieć, czyli być też w teraźniejszości. Tutaj też mamy dookoła fontanny, mamy rzekę, łódkę, która płynie przez park, więc ta woda, która symbolizuje właśnie ciągłe trwanie, bycie, teraźniejszość, rozumienie tego, w czym jesteśmy. No i działać. I tutaj z kolei takie spojrzenie w przyszłość, ta zieleń, która otacza nas i to właśnie takie, takie poczucie, że to zakorzenienie a jednocześnie wzrost związany z, z przyrodą, z tym, że jednak przyroda cały czas w jakimś cyklu pracuje i że, że działa właśnie na to, na to, co, co w przyszłości. I to może tak metaforycznie powiedziałam, ale w praktyce po prostu robimy to w ten sposób, że ucząc czy wspominając historię, biografię, odwołujemy się do współczesnych kontekstów i też zachęcamy po prostu osoby, które chcą działać na rzecz współczesnych problemów tego świata, żeby działały, zakładały organizacje, wspierały te organizacje i szerzyły idee, które, które w centrum są bliskie.
Kamila Majchrzycka jest Państwa gościem i moim gościem, dyrektorka Łódzkiego Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana. Pani dyrektor, <clears throat> ale nie od zawsze pani wiedziała, że będzie pani chciała to robić, bo przecież wykształciła się pani na zupełnie kogo in, kogoś innego. No, mia, miała być, skończyła pani polonistykę, to chciała być pani nauczycielką języka polskiego?
No właśnie, to nie do końca jest tak, że to nie jest spójne z moim wykształceniem, ponieważ nigdy nie szłam w kierunku pedagogicznym. Skończyłam specjalizację teatrologiczną i edytorską.
I stąd Teatr Pinokio.
Tak, właśnie. I zaczęłam pracować w kulturze jako menedżerka kultury, kuratorka, producentka. Faktycznie przez wiele lat byłam związana z Teatrem Pinokio, który, w którym byłam zastępczynią dyrektora. Ale to było też takie działanie, które pozwoliło mi w ogóle zająć się animacją kultury w Łodzi i też w Polsce. Takim bardzo ciekawym projektem, który zawsze wspominam jako taki formujący dla mnie, była podróżowa- było podróżowanie z namiotem cyrkowym Instytutu Teatralnego. Właśnie podróżowaliśmy z Teatrem Pinokio w różnych miejscach, gdzie ten dostęp do kultury jest trudny, gdzie nie ma scen teatralnych na przykład, i spotykaliśmy się z publicznością, która często pierwszy raz na przykład w ogóle zetknęła się z teatrem na żywo. I widziałam, zobaczyłam wtedy, że naprawdę taka, że kultura i sztuka ma moc zmiany społecznej. I to mi jakoś cały czas towarzyszy. Faktycznie bardzo jestem związana sercem ze sztuką dla dzieci i młodzieży. Teatr Pinokio zajmuje się właśnie taką sztuką przede wszystkim. I uwielbiam właśnie tworzyć różne przestrzenie, w których dzieciaki mogą współtworzyć sztukę, ale również zapraszamy artystów z tak zwanej dorosłej sztuki do przenikania właśnie do tworzenia różnych projektów dla dzieci międzypokoleniowych, bo też to dla nas bardzo ważne, żeby poprzez sztukę rodzice, opiekunowie mogli też zbliżać się do swoich dzieci.
Ale taki dialog z dziećmi jest niebywale trudny, bo dzieciaki to są niezwykle wymagające odbiorcy, poza tym trzeba znaleźć do nich drogę, umieć z nimi gadać. To nie jest takie łatwe, to, to, to jednak zaczęła pani dużo, dużo wcześniej ten dialog.
No właśnie, ale No tak, to prawda, chociaż tutaj takim punktem wyjścia jest naprawdę to, że traktujemy dzieciaki poważnie i, i one naprawdę tę sztukę odbierają, a oczywiście są krytycznymi widzami, no ale to jest wspaniałe, że od razu wiemy, czy, to, czy coś nam wyszło, czy nie, nie ma krygowania się, są po prostu żywe reakcje. Teraz na festiwalu właśnie Łódź Wielu Kultur była, był spektakl z Warszawy Porażka Show You Can Fail, który właśnie był takim y, przyzwoleniem do tego, że można popełniać błędy, y, ale w takiej formie reality show, więc to było bardzo też interaktywne. I młodzież po prostu no tak żywo reagowała na, w teatrze, że no ja, serce mi rosło, że, że, że właśnie jest, jest, jesteśmy poprzez sztukę w stanie wyzwolić jakąś taką naturalność, nawet jeżeli ona jest trudna, krytyczna w stosunku do nas, ale że, że mają, że jest możliwość wyrażenia siebie poprzez sztukę.
Napomknęła pani przed chwilą o festiwalu, który chyba jest dumą i pani, i centrum. To kiedyś to się nazywał Festiwalem Czterech Kultur, teraz nazywa się Wielu Kultur.
Tak, to jest w ogóle bardzo długa tradycja festiwalu, który rozpoczął się dwadzieścia cztery lata temu, na początku jako Festiwal Dialogu Czterech Kultur. Później przemienił się w Festiwal Łódź Czterech Kultur, a dwa lata temu właśnie Festiwal Łódź Wielu Kultur. Cztery kultury to y, kultura polska, żydowska, rosyjska i niemiecka, które tworzyły miasto, nasze miasto Łódź y, pod koniec dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku, czyli tworzyły tak, tę potęgę, potęgę przemysłową Łodzi.
Czyli w rozkwicie.
Ale to, co było najważniejsze w tym micie założycielskim, to to, że te kultury tworzyły taki, taką mozaikę i taki dialog międzykulturowy, czyli trochę nie było to aż tak bardzo ważne, które to kultury, chociaż no oczywiście no, w, w kontekście historii tak, ale w kontekście takiego kulturotwórczego myślenia, no to ten dialog, ta otwartość, to, że mogliśmy spotkać się w różnorodności, oczywiście nie zawsze bezkonfliktowo, ale jednak było to możliwe. I my teraz ym, bierzemy właśnie ten wątek związany z dialogiem międzykulturowym i różnorodnością i otwartością, które może nie są modne, ale za to bardzo nośne, gdy już się to dzieje. I mówimy o współczesnej Łodzi, bo ta wielokulturowość dzieje się teraz. Mamy osoby z Ukrainy, z Białorusi, z Wietnamu, z Indii i te języki mieszają się na ulicy, na Piotrkowskiej, jak się idzie chociażby. I chcieliśmy to zauważyć i chcieliśmy otworzyć festiwal nie tylko na kultury narodowe, ale też w ogóle powiedzieć o tym, jakie kultury tworzą naszą współczesną tożsamość. Jest to kultura feministyczna na przykład, ale też bardzo dla nas ważna właśnie kultura dzieci i młodzieży. W tym roku hasłem takim przewodnim jedną z kultur była kultura pracy, więc tak naprawdę szeroko, szeroko myślimy o kulturze, no bo Centrum Dialogu to instytucja kultury, więc eksplorujemy temat kultury bardzo szeroko.
Jakie plany na przyszłość, jeśli chodzi o Centrum Dialogu? Czy są rzeczy, o których może Pani już nam powiedzieć? Co się będą działy już niedługo i, i już się Pani z nich cieszy?
To, co na pewno jest teraz takie ważne dla nas, to stworzenie Centrum Dobrej Rozmowy, czyli to, o czym na początku rozmawialiśmy, że Centrum Dialogu jest takim miejscem spotkań i dobrej rozmowy właśnie. Chcemy stworzyć różne możliwości, nie tylko takie debaty, ale też kręgi i inne formy spotkania i dialogu. Jesteśmy teraz na etapie tworzenia kodeksu dobrej rozmowy, czyli wraz z pracownikami Centrum Dialogu, ale też z różnymi społecznościami związanymi z tym miejscem, z N G O sami, z społecznością lokalną. Rozmawiamy o tym, jakie zasady byłyby potrzebne, żeby ten dobry, dobra rozmowa się odbyła, żeby ona była bezpieczna i właśnie żebyśmy się usłyszeli, szanowali wzajemnie i czuli ze sobą więź. Bo jesteśmy po pierwszych takich konsultacjach i naprawdę to, co mnie tak bardzo zbudowało, jak zapytaliśmy, po co w ogóle nam dobra rozmowa, to pokazało, że taka dobra rozmowa może po prostu nadać nawet sens życiu, który teraz może czasami jest bardzo trudny do uchwycenia.
A nasza rozmowa była dobra? Nawet się nie, po, nawet się nie pokłóciliśmy, tak, nie, tak, tak zupełnie nie po polsku.
Z mojej... <laughs> Była dobra, była ciekawa. Myślę, że to, co bardzo ważne właśnie to, że, że słuchaliśmy się nawzajem.
O, proszę bardzo. Odbieram to jako komplement i tym samym komplementem się odwdzięczam.
Dziękuję.
Pani dyrektor, bardzo dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie. Trochę się jego bałem, bo po pierwsze nie chciałem popaść w patos, bo to łatwo, kiedy mówi się o takich rzeczach, o których my mówiliśmy, ludzie mogą popaść w patos, a wtedy to już jest takie trochę nie takie.
Mhm. Mhm, mhm.
Ale też łatwo nie docenić tego, jak ważny jest dialog. Ludzie często nie zdają sobie z tego sprawy, jak bardzo ważny.
To prawda i też ym, bardzo zachęcamy i zapraszamy do Centrum Dialogu, bo y, właśnie nie chcemy popadać w, w patos, chcemy być blisko codzienności, rytuałów codzienności. No moim takim przekonaniem jest to, że y, teraz mamy bardzo mało takich y, okazji do tego, żeby spotkać się w realu, a instytucja kultury jest takim miejscem, które ma potencjał do budowania wspólnoty, do bycia razem i, i to nie jest patetyczne, to jest takie codzienne, ludzkie i chcemy, żeby Centrum Dialogu i Park Ocalałych było właśnie takim miejscem.
To wpadam, już zapisuję adres. Jaki jest dokładnie?
Wojska Polskiego osiemdziesiąt trzy.
Proszę czekać z kawą.
Tak, oczywiście, będzie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Ale się wprosiłem, szanowni państwo. Widzicie państwo, jak dialogiem po, po, pożonglowałem?
No właśnie, my będziemy toczyć dalej rozmowę, mam nadzieję.
<laughs> Kamila Majchrzycka była dzisiaj państwa gościem i moim gościem w Radiu Parada, dyrektorka Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana w Łodzi.